Cześć, z tej strony Mikołaj. Dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie moich wrażeń z testów Treka Fuela E X w wersji dziewięć osiem Eagle dziewięćdziesiąt. To jest wszechstronna trailówka, nowość Treka na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, którą upalam już dobre dwa trzy miesiące. Właściwie cały okres jesieni i wczesnej zimy to są testy tego roweru. Miałem okazję pojeździć naprawdę sporo. Najwięcej w masywie Ślęży i Raduni, także dużo ścieżek naturalnych z kamieniami, z korzeniami, bardzo błotnistych. Akurat tak się trafiło, że jeździłem w dużym błocie wtedy. Byłem też w Srebrnej, żeby trochę więcej poczuć prędkości i tego, jak się zachowuje właśnie na bandach, na szybkich trasach. Także myślę, że mam całkiem fajny już bagaż informacji na temat tej maszyny. Do tego kilka jazdek w takim terenie właśnie bardziej cross country i dirt, taki jak mam tutaj we Wrocławiu u siebie na swojej miejscówce. Także myślę, że to będzie film kompletny, podsumowujący właśnie, jak ten sprzęt zachowuje się w takim zróżnicowanym środowisku. Natomiast na początku kilka słów o linii Fuel, bo Fuel to nie jest nowość w Treku, tylko to jest marka modelu, która jest bardzo uznana. To jest już siódma generacja tej trailówki, no i z każdą kolejną generacją jest ten taki rozwój, który widzimy jak na dłoni, że rośnie skok, zmienia się geometria, rosną możliwości tego roweru, do tego coraz lepszy osprzęt, coraz lepsze hamulce, coraz lepsze amortyzatory, no i to wszystko sprawia, że dzisiaj taka trailówka, która, no umówmy się, jest idealnie podręcznikową, jakby rynkową trailówką, może dokładnie tyle samo, co rower enduro sprzed pewnie sześciu, siedmiu czy dziesięciu lat, także no te rowery potrafią coraz więcej i zresztą te testy, które przeprowadziłem, jak najbardziej to potwierdzają. Natomiast jeżeli chodzi o model Fuel, to w tej siódmej generacji zaszła duża zmiana, bo zwróćcie uwagę, że mamy teraz jedną ramę, ale wokół niej bardzo dużo możliwości wyboru tak naprawdę różnych rowerów, bo ten rower może być dwadzieścia dziewięć, tak jak ta moja wersja E X, ale jest też opcja, aby był maletem. Może mieć z tyłu od stu czterdziestu pięciu aż do stu sześćdziesięciu milimetrów skoku, z przodu od stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu. No i wyjściowo już kiedy klient kupuje ten rower, są trzy możliwości. E X, klasyczna trailówka, którą właśnie ja testowałem, wersja M X na malecie i L X, taka endurówka z krótkim skokiem, także <laughs> naprawdę bardzo pokaźne możliwości już na etapie zakupu. Natomiast co jest fajne dalej, kiedy ten rower już mamy, możemy sobie go przerobić. Każdy jeden Fuel ma tą samą ramę, różnią się rockerami i właśnie osprzętem i tak naprawdę kiedy my jeździmy, powiedzmy kupujemy sobie trailówkę, ale widzimy, że się wkręcamy coraz bardziej w jakieś hopki i tak dalej, możemy sobie go przerobić na M X-a, czyli na maleta. Na tym polega jakby duża zmiana i nowość w obrębie właśnie całej rodziny modeli Fuel. Do tego te personalizacje są możliwe jeszcze większe. Jest też flip chip, który pozwala zmienić progresję zawieszenia. Są inne miski sterów, które pozwalają regulować też delikatnie kąt główki, także Te wszystkie możliwości personalizacji są bardzo bogate i zresztą możecie je kojarzyć, bo ja bardzo podobnie opowiadałem o modelu Fuel Plus, czyli jego bracie, ale ze wspomaganiem elektrycznym. Miałem okazję ten rower testować wcześniej w tym roku. Jeżeli Was interesuje to, jak mi się na nim jeździło, to Was zachęcam. W prawym górnym rogu Waszych monitorów jest link do tego materiału. Natomiast jeżeli oglądaliście, no to już wiecie, <laughs> to, to nie musicie wchodzić. A teraz przejdę, słuchajcie, bezpośrednio do tego, jak ten rower jest zbudowany, jak jest wyposażony w tej konkretnej wersji, którą testowałem. No i oczywiście jak działa zawieszenie, jak jeździ po trailach i dla kogo go polecam. Fuel oczywiście występuje w dwóch opcjach ramy. W ramie aluminiowej oraz ramie karbonowej, tak jak u mnie w moim testowanym modelu. No i oczywiście, tak jak zawsze w przypadku Treka, jest to karbon O C L V Mountain. I co mi się bardzo podoba, i to już zdradzę na początku, to nie jest taka betonowa, ultra sztywna rama. Mi się to bardzo podoba, bo dzięki temu ten rower yy, czuć, że wkleja ci się w bandy, wkleja ci się fajnie w korzeniach, jak jedziesz po jakichś takich dużych nierównościach. Ta rama nie utyka w tych miejscach, a przepływa bardzo płynnie yy, przez to. Ja jestem dosyć, może nie, nie że ciężki, ale też nie ważę mało, bo około dziewięćdziesiąt kilogramów teraz i naprawdę jakby ta sztywność jest dla mnie perfekcyjnie zbalansowana. Mi się to bardzo podoba i mówię to dlatego, że ja nie lubię, kiedy rower M T B jest zbyt sztywny, bo zbyt sztywny rower po prostu mi odjeżdża w zakrętach, gdzieś tam jest zbyt mało elastyczny, żeby się właśnie wklejać w takie trudne, jakieś terenowe elementy. Ja szanuję rowery, które są właśnie odpowiednio zbalansowane, jeżeli chodzi o aspekt sztywności, i ten Fuel to ma i to mi się bardzo podoba. Dalej, jeżeli chodzi o zawieszenie, no czterozawias z systemem A B P, czyli systemem, który jakby odseparowuje działanie tylnego zacisku hamulcowego od zawieszenia, dzięki temu ono bardziej płynnie pracuje i jakby hamowanie go nie usztywnia. No i w wersji E X, czyli w tej mojej testowanej, mam z tyłu dokładnie sto czterdzieści pięć milimetrów skoku. Jeżeli chodzi o geometrię, jest to nowoczesna geometria, ale bez jakiejś przesady w stronę super płaskiej główki, po prostu y, sprawdzone liczby, sześćdziesiąt cztery i pół stopnia kąt główki, tak dla przykładu, żebyście wiedzieli, spora baza kół, spory reach, ogromny przekrok, to mi się bardzo podoba, że ten przekrok jest naprawdę tutaj spory, w standardzie dwieście milimetrów skoku w droperze, ale wróćmy jeszcze do geometrii, kąt podsiodłówki. On się oczywiście zmienia w zależności od tego, jaki jest rozmiar ramy, ale u mnie w X L C to jest siedemdziesiąt sześć przecinek dziewięć stopnia, naprawdę bardzo fajna stroma podsiodłówka, która mocno sytuuje ridera z przodu roweru. To daje taki efekt, że siedzisz bardzo w rowerze, siedzisz mocno w centrum, środek ciężkości jest fajnie ustawiony pod takie jakieś trawersy, pod manewrowanie rowerem. Czujesz, że jesteś ciałem tak ustawiony, że możesz ten rower dobrze łamać w zakrętach, dobrze go łamać na jakichś ciasnych sekcjach. Naprawdę fajnie to działa. Plus taka pozycja też Ułatwia podjeżdżanie jakichś ciężkich podjazdów, dobrze się jakby napędza rower, kiedy się siedzi mocno przesuniętym do przodu nad suport, ale o tym jeszcze powiem za chwileczkę. Co ważne, schowek w ramie, gdzie mieści się sporo rzeczy, bo są dwie torebki, jedna na górze, druga na dole. Jakieś uchwyty montażowe, tutaj mamy pod y, jakieś dodatkowe multitoole, co tam potrzebujecie zabrać na trasę. I dla mnie genialna sprawa w tym rowerze, proste systemy. Z tyłu U D H, standard, który pozwala montować grupę SRAMa Transmission, ale przede wszystkim ważniejsze sprawy. B S A z przodu, gwintowany suport. No i słuchajcie, to co ja uwielbiam w rowerach, gdzie yy, katujemy, serwisujemy i jeździmy, zewnętrzne prowadzenie przewodów. One wchodzą do ramy oczywiście, ale dopiero tutaj w dolną rurę nie ma wejścia przez stery. No jest to dla mnie super, bo <laughs> jak ktoś dużo jeździ na rowerze i potem regularnie go serwisuje, to takie tematy są po prostu irytujące. To jest prosty system, wszystko fajne, łatwe w serwisie i ja to bardzo szanuję. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to teraz przejdę do czegoś, co bym nazwał, że ono jest bardzo przemyślane, bo ten rower jest bardzo fajnie wyposażony, bardzo fajnie przygotowany, ale nie pod kątem tego, żeby świecił się jak choinka, tylko pod kątem tego, żeby to było wyposażenie, które doceni rider, który dużo jeździ na rowerze. I zwróćcie uwagę, o co chodzi. Karbonowa rama, czyli świetny fundament dla dobrego roweru. I teraz idziemy dalej. Zawieszenie też górna póła. RockShox Lyric Ultimate, yy, bardzo dobry przedni amortyzator. Z tyłu yy, Super Deluxe też Ultimate w wersji R C dwa T. Oba mają regulację szybkiej kompresji, wolnej kompresji, także jest masa możliwości ustawienia tego zawieszenia pod siebie. I teraz to jest fundament dobrego roweru M T B. Dobra rama z dobrą geometrią, z dobrym systemem zawieszenia i z dobrymi amortyzatorami. A to wszystko jest przełamane prostą grupą mechaniczną SRAM Eagle dziewięćdziesiąt, czyli po prostu <laughs> czymś, co nie trzeba tego ładować, nie trzeba o tym myśleć. Jak gdzieś urwiecie przerzutkę albo, nie wiem, zegniecie zębatkę w korbie, to to nie kosztuje miliony monet, to się szybko wymienia, a przede wszystkim, kiedy jeździcie na jakieś ścieżki, to nie trzeba przed każdym wyjazdem patrzeć, czy macie baterię naładowaną, czy nie. Mi się to bardzo podoba, w tym rowerze naprawdę nie jest potrzebna elektronika i ja taki wybór doceniam. Jeżeli chodzi o hamulce, tutaj są Maveny Bronze, bardzo mocne hample, z fajną modulacją, łatwo wyczuwalną, z dużą mocą dostępną <laughs> bardzo szybko, naprawdę. No ten hamulec fajnie hamuje, pod warunkiem, że jest dobrze odpowietrzony. Ja akurat jak ten rower dostałem, oddałem go do znajomego serwisu P M Rider we Wrocławiu. Oni mi tam te hamulce porządnie przelali, porządnie odpowietrzyli. No i od tego czasu naprawdę one funkcjonują rewelacyjnie. To jest naprawdę świetny hamulec, chociaż już się właśnie dowiedziałem o tym, czuły na dobre odpowietrzenie. Jeżeli chodzi o pozostałe wyposażenie, koła Bontrager Line Comp trzydzieści, taki trochę najsłabszy punkt tego roweru. Koła aluminiowe, ciężkie, mało dynamiczne i tak naprawdę no każdy, kto jeździ dużo, pomyśli sobie, ok, szkoda, że nie karbonowe, szkoda, że może nie jakieś lepsze aluminiowe, ale z drugiej strony nowoczesne w aspekcie standardów szerokości obręczy, odpowiednio sztywne, Odpowiednio odporne na jakieś rozcentrowanie. Nic się z nimi nie stało. Raz porządnie dobiłem, bo złapałem kapcia i zanim zdążyłem dohamować na kamieniach, to dobiłem też obręcz. Nic się nie zniszczyło, także no te koła po prostu działają, ale na pewno kiedy mówimy o dynamice jazdy na rowerze, o podjazdach, to czujemy, że jednak to jest koło, które trochę tej dynamiki zabiera. No i teraz co mi się bardzo podoba i to jest to kolejne potwierdzenie tego, że ta specyfikacja jest przemyślana od A do Z i jest dla riderów, a nie dlatego, żeby ładnie wyglądała w katalogu, żeby tutaj była jakaś, nie wiem, elektroniczna tylna przerzutka. Dobre, porządne opony, ukochane przez riderów trail i enduro Miniony, z przodu D H F, z tyłu D H R dwa, w fajnych mieszankach, wzmocnione, także naprawdę fajne gumy wszechstronne. Jeździłem dużo i po błocie, i po suchym i myślę, że dla wielu riderów taka opona, taki zestaw w ogóle opon to jest komplet, który naprawdę sprawdzi się w większości warunków. I teraz dalej, jeżeli chodzi o tą specyfikację, ona się nie kończy, jeżeli chodzi o swoją jakby ciekawość, bo jest kierownica karbonowa Race Face'a i co ciekawe, no to jest niepotrzebne dla mnie, ale też jest siodełko Treka, które również jest karbonowe, ma karbonowe pręty i podstawę. Yy, Także myślę, że to tyle najważniejszych faktów. Yy, Masa, masa to oczywiście istotna w rowerze trailowym, którym podjeżdżamy dużo, tak samo dużo jak zjeżdżamy. piętnaście przecinek sześć kilograma, tak jak stoi, kiedy wyjmę z niego bidon i kiedy wyjmę dętkę yy, z, z ramy, czyli piętnaście przecinek sześć, no jak na X L-kę, wydaje mi się, że naprawdę fajna waga. Yy, Rower oczywiście no, podjeżdża gorzej niż cross country pod górę, ale jestem w stanie nim wjechać dokładnie tyle samo. Nieraz czułem, że zębatka trzydzieści z przodu, no to gdyby była dwudziestka ósemka, byłoby fajniej, tak bym się mniej męczył, ale wydaje mi się, że ta grupa nawet nie występuje z dwudziestką ósemką, także to jest minimum, co Trek tutaj mógł zaproponować i naprawdę jest to rower kompletny, który jakby na ścieżkach nie ma słabych punktów, jeżeli chodzi o wyposażenie. Można się przyczepić, że koła są mało dynamiczne, no ale to z drugiej strony jest fajne to, że kiedy już koło zdewastujecie, jest do wymiany, to aluminiowe koło nie kosztuje dużo, więc naprawdę no, wydaje mi się, że jest to przemyślana specyfikacja od A do Z. Cena takiego roweru dwadzieścia dziewięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oczywiście można powiedzieć, że nie mało, natomiast pamiętajmy, że jest to rower z kolekcji dwa tysiące dwudziestego szóstego. Yy, oczywiście teraz na rynku jest masa okazji, można kupić rowery taniej, drożej, jak to lubi. Natomiast yy, to, co powiedziałem, jest to, jest to nowy model na kolejny sezon, zbudowany według najnowocześniejszych standardów yy, i mający wszystko to, co nowoczesna trailówka powinna mieć. Yy, I teraz powiem Wam, jak jeździ, a Wy sami ocenicie, czy jest tego warty. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, to tak naprawdę jest to rower moim zdaniem poprawny do bólu. Ja tak bym powiedział, jakbym kogoś spotkał na ulicy, jedna odpowiedź na to, jak ten rower jeździ, tutaj wszystko się zgadza. Po prostu od A do Z. Wchodzisz na ten rower, tylko sobie go ustawisz i tak naprawdę już od pierwszego zjazdu czujesz, że on jest łatwy do wyczucia, taki bezpieczny, stabilny, a przy okazji bardziej skrętny niż by ci się wydawało z tego, jaki jest stabilny. I to jest, uważam, jego duża zaleta. Jest to po prostu rower dopracowany, w którym nie ma czegoś takiego, że patrzysz sobie na katalog w internecie i myślisz sobie, o jaki wynalazek, jakiś mega płaski kąt główki, albo o jaki wynalazek, jakiś niesamowity system zawieszenia. Nie, tutaj jest wszystko który, co już jakby znamy, ale to jest dobre, dobrze zestrojone i tak wspólnie jakby spakowane, że po prostu dobrze działa już w trakcie jazdy. Ale przejdźmy do szczegółów. Jeżeli chodzi o zawieszenie, ono jest bardzo aktywne. Ja wręcz jak pojechałem pierwszy raz, miałem takie uczucie, że nie wiem, czy sag nie jest zbyt duży, czy nie powinienem jednak zmniejszyć sagu, bo miałem takie wrażenie, że łatwo wykorzystuję dosyć dużo skoku, ale to było tylko początkowe takie złudne yy, pierwsze wrażenie, dlatego że powiem Wam szczerze, że jak pojeździłem więcej, wiadomo, pierwsza jazda, drugi, trzeci, czwarty zjazd, potem kolejny wyjazd i tak dalej, no i już zebrałem sobie więcej tych moich doświadczeń z tym rowerem, to uważam, że to zawieszenie jako, jako całość, mimo że nie zmieniłem tego sagu w końcu, yy, daje naprawdę yy, poczucie dużego wsparcia. Jest aktywne na całej długości skoku, płynnie działa na całej długości skoku i masz takie wrażenie, że jedziesz szybko, jedziesz ostro, robi się ciężko, ale nie brakuje Ci jakby skoku. Cały czas czujesz, że, że masz ten zapas, że jeszcze nie zamknąłeś zawieszenia, jest spora progresja na samym końcu, końcu ugięcia, więc naprawdę jakieś lądowania większe, to okazuje się, że czegoś tam się bałem na przykład, załadowałem, mówię, kurczę, to, to było proste, szczególnie oczywiście w górach, no bo tam są większe prędkości, większe jakieś przeszkody. Także naprawdę uważam, że zawieszenie pracuje bardzo płynnie, bardzo aktywnie i daje takie właśnie, tak jak powiedziałem już raz, poczucie wsparcia. Jeżeli chodzi o podjeżdżanie, bo to jest małe, takie nawet małe zaskoczenie, jest bardzo, bym powiedział, efektywne to zawieszenie. Ono naprawdę nawet kiedy odblokowane sobie je pozostawimy, pozwala sprawnie ten rower napędzać, no i tam, gdzie nie ma miejsca na blokowanie go z ręki, no to, no to ja jeździłem na odblokowanym i jakby tutaj wszystko było aktywnie. Właściwie tutaj nie ma pełnej blokady, są po prostu dwie pozycje, jedna jest open, druga jest firm, czyli sztywna. Bardzo małe pokrętło, to jest minus tego, tego modelu dampera. Jest bardzo małe pokrętło właśnie przełączające między open a, a firm i faktycznie kiedy robiłem to na podjeździe, no to na jakimś szutrowym to jest proste, ale kiedy się zapomniałem, wjechałem już na ścieżkę, to przełączenie tego jest trudne. To właściwie jest moim zdaniem taka najbardziej odczuwalna wada tego roweru. Właśnie kiedy jeździłem w terenie, ciężko pracujące, zbyt małe pokrętło przełączania właśnie pozycji tutaj w damperze. Natomiast faktycznie no, takie podjazdy jakieś łatwe, drogi szutrowe, asfaltowe, kiedy gdzieś się zdarzają czasami w górach, ym, warto sobie przełączyć na, na sztywniejszą tą platformę. Yy, wtedy jeszcze bardziej efektywnie yy, podjeżdżamy, jeszcze mniej mocy gdzieś tam yy, ginie, ale niezależnie od tego, który ustawimy, to naprawdę rower jest efektywny. A to, co powiedziałem też wcześniej, siedzimy bardzo pro temu, żeby dawać dużą moc w korbę, bo siedzimy mocno do przodu, więc pedałujemy mocno z góry, mocno jakby naciskamy na pedały. Jest to bardzo efektywna pozycja właśnie pod podjeżdżanie, także okej, no rower nie jest super lekki, tak, to nie jest rower down country czy cross country, ale naprawdę mi się nim fajnie podjeżdżało i spokojnie jak sobie jechałem na przykład na y, moje takie trasy na Raduni i na Ślęży, to byłem w stanie w dwie godziny zrobić tysiąc przewyższenia i zjechać dobre siedem zjazdów, także yy, no, dla mnie optymalne takie połączenie właśnie rower trailowy, który pozwala Ci i sprawnie podjeżdżać i bardzo fajnie pobawić się na zjazdach. No a jeżeli chodzi o zjazdy, no to jest bajka. Rower, tak jak powiedziałem wcześniej, jest łatwy do wyczucia. Ten okres inicjacji jest bardzo szybki, <laughs> dosłownie jeden, dwa zjazdy i już czujesz, co on potrafi i jak się na nim układać, że tak powiem. W mojej wersji E X duże koła, no to jest taki świetny i stabilny rower na szybkie trasy, takie gdzie są bandy pokonywane na dużych prędkościach, gdzie są jakieś duże kamienie, pojawiają się seriami jakieś skoki. To szczególnie poczułem w Srebrnej, naprawdę miałem okazję tam się pobawić no, na dużych prędkościach. Każdy, kto tam jeździ, to wie, że to są trasy, które są szybkie. Tam nie ma jakichś hardkorów, ale jest po prostu szybko. I, i ten rower bardzo stabilnie takie trasy pokonuje, także to mi się podoba, a przy tym, i to mnie zaskoczyło, on jest ultra zwinny w krętym terenie. I teraz nie wiem, czy to jest wynik geometrii, czy tego, co powiedziałem wcześniej, że on jesteś bardzo jakby tak w środku roweru i to pozwala tak się układać ładnie w zakrętach, ale naprawdę w krętym terenie, szczególnie gdzieś tam na błocie, gdzie jeszcze trzeba więcej się tym ciałem układać w zakrętach, czułem wiele razy, że on jest taki responsywny, że się tego w ogóle po nim nie spodziewałem. I to mi się bardzo podoba. Fajnie się wkleja w zakręty, fajnie się wkleja takie właśnie ciasne jakieś sekcje i naprawdę to, co powiedziałem wcześniej, no taki rower poprawny do bólu. Tutaj nie ma jakiegoś ekstrasu, że powiem, kurczę, to jest coś, czego się nie spodziewałem, coś zupełnie nowego. Tutaj po prostu jest bardzo przemyślana konstrukcja, która zbiera wszystko, co dobre, co inżynierowie Treka sobie wypracowali we wcześniejszych generacjach, dołożyli do tego coś nowego. No i jako y, suma tych wszystkich prac nad nowym y, Fuelem mamy po prostu trailowy rower bardzo wszechstronny, bez większych wad, y, po prostu sprzęt, który zaprasza, żeby jeździć w góry, a przy tym bardzo wszechstronny, bo poradzi sobie i na trasach krętych, i na trasach szybkich, i można na nim też poskakać, i można sobie przyjechać w taki teren jak u nas we Wrocławiu i nawet w stylu cross country pojeździć, bo wciąż jest na tyle lekki i zwinny na podjazdach, że daje w takim miejscu również przyjemność z jazdy. Myślę, że bardzo fajny rower dla osoby, która szuka jednego wszechstronnego roweru M T B, oczywiście z nastawieniem przede wszystkim na ciężki teren i na ostrą jazdę, no ale <laughs> po to właśnie ten rower został stworzony. Po więcej, jak zawsze, zapraszam Was do mojego artykułu na portalu, do którego link jest na dole w opisie filmu. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, no i subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z tego typu treściami. A ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.